Cześć, ja jestem Mieszko i witam was na kanale Lawina Klocków. Dzisiaj zajmiemy się o dziwo nie recenzją, a otworzymy nową serię. Jakiś czas temu wpadłem na pomysł tej serii i uważam ją za strzał w dziesiątkę, ponieważ zauważyłem, że yy, częściej oglądacie moje filmy związane z Bionicle niż z, z zwyczajnym systemem LEGO. Yy, więcej komentarzy mam pod filmami związanymi z Bionicle, więcej wyświetleń, więc uznałem, czemu by nie więcej Bionicle. Oczywiście LEGO System dalej będzie się pojawiało, yy, tylko że troszeczkę rzadziej. Więc tak, yy, robocza nazwa tej serii myślę, że prawdopodobnie zostanie już na zawsze, i chyba że wpadnę na coś lepszego i będzie to Bestiariusz Bionicle. Bestiariusz Bionicle będzie polegał na przedstawieniu fauny świata Matoran yy, oraz Spherus Magna, yy, czyli ogólnie yy, całego wszechświatu yy, Bionicle. Oczywiście mówiąc tu o Spherus Magna mam na myśli także odłamy mm, późniejsze, czyli Bota Magna, czyli tą roślinną planetę, Aqua Magna, czyli planetę, na której rozbił się robot Wielkiego Ducha, czyli świat Matoran, oraz oczywiście Bara Magna, czyli mm, miejsce, na którym działy się roczniki dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Mm. Faunę właśnie w świecie Bionicle dzielimy na stworzenia i na rahi. Stworzenia są organizmami, które nie zostały stworzone specjalnie. Są organizmami organicznymi w większości, chociaż niektóre z nich posiadają także elementy biomechaniczne. Rahi natomiast są to biomechaniczne istoty stworzone przez Makuta z organicznego, jak i nieorganicznego protodermis. Protodermis to jest taka substancja spajająca wszechświat Bionicle. W jakimś stopniu można to porównać do mocy w Star Warsach. Tylko że w tym przypadku to jest troszeczkę inna sytuacja, ale w jakiś sposób to... Dobrze, nieważne. Oraz wirusów. Tutaj się rozgadałem i teraz nie wiadomo, o co chodzi z tymi wirusami. Czyli Makuta tworzyli właśnie Rahi z organicznego, jak i nieorganicznego protodermis oraz wirusów. No i dobrze. Jak już omówiliśmy sobie, na czym będzie polegała ta... A właśnie, na czym będzie polegała ta seria? Już żebym zapomniał. Bestiariusz, Bestiariusz Bionicle będzie właśnie... Znaczy, powiedziałem już, na czym będzie polegał, ale jak to będzie wyglądało? Czyli tak. Biorę na warsztat Rahi. Dowiaduję się o nim wszystkiego, co jestem w stanie.
I go wam przedstawiam. Yy, może to być, nie wiem, Fiku, czy jakiś inny, czy nawet ostatnio recenzowany Kikanalo. Mówię o nim fakty, ciekawostki. Mm, nie będzie tu y, omówienia samego zestawu, w sensie, bo też nie każdy Rahi ma swój zestaw. Niektóre Rahi będę musiał sam zbudować jako moce moje własne konstrukcje, bo nie mają swoich zdjęć, jedynie z opisów. Ale większość Rahi, Rahi, bo o stworzeniach to już nie wspomnę, bo one są najczęściej właśnie z komiksów, z rysunków, ewentualnie nie mają właśnie żadnych zdjęć, no i będę musiał sam coś wykombinować. Ale właśnie niektóre Rahi są z konkursów, najwięcej Rahi jest z konkursów albo z zestawów. I nie zamierzam tutaj rozwodzić się nad recenzją ich, tylko skupić się na tym jak aspekcie fabularnym. Oczywiście jeśli chcecie, żebym na przykład omówił, zrobił recenzję na przykład właśnie fanowskiej konstrukcji, która trafiła do konkursu, to jak najbardziej, jeśli mi napiszecie, że chcecie coś takiego, no to ja oczywiście zrobię. Bo czemu by nie. Ale dobrze, dzisiaj na warsztat weźmiemy mm, Rahi, ciekawego Rahi. Uznałem, że trzeba zacząć z czymś nawet fajnym, yy, nie jakąś pierdółką, czyli nie będzie to oczywiście Tachtorak. <laughs> Ciekawe, czy ktoś akurat pomyślał, o może Tachtorak, Tachtorak. Będzie to byk Artakhi. Mm. Jest to konstrukcja właśnie z konkursu. Mm. Niestety nie pamiętam, kto wydał, kto wysłał ten model, ale właśnie oczywiście Greg Farshtey, czyli osoba odpowiedzialna za fabułę Bionicle, wzięła, dodała do książki Bestie Rahi. Ale wracając już do samego byka. Są to silne i mądre Rahi. Chciałem powiedzieć stworzenia. W sumie też mogę. Rahi. W sumie słyną właśnie z swojej szybkości, siły i inteligencji. Zamieszkują Lemetru z Metrunui. Czyli to takie zielone miasto, jakby ktoś nie wiedział. Są jednymi z najstarszych Rahi znanych przez Matoran. I to jest ciekawe. Mm, także podczas wielkiego ratunku Rahaga Bomonga, którego akurat mam, odnotował y, wielkie trudności właśnie ze schwytaniem Rahi, tego Rahi, byków Artakhi. Mm, no i w sumie nie dziwię się, bo jednak y, cały czas wszędzie jest napisane, że te byki właśnie słyną z inteligencji, siły i szybkości. No, Rahaga może nie są za duzi, ale jak wiemy, byli to niegdyś Toa, co oczywiście wiemy z recenzji Norika.
Ale dobrze, mm, wracając już do samego Rahi. Yy, na razie takie po prostu suche fakty, mm, ponieważ też nie chcę tych filmików robić jakichś za długich. Ten pewnie będzie jeszcze troszeczkę dłuższy, bo dużo jest tłumaczenia i w ogóle. Ale mówię, będą to krótsze filmiki. Ja ogólnie zamierzam skrócić troszeczkę moje filmiki, bo rzeczywiście pięćdziesiąt minut czy czterdzieści minut na filmik to jest trochę dużo i nie każdy ma po prostu tyle czasu, by je oglądać. Więc skracając, skracając filmiki, trafię do większej ilości osób. A więc tak. Yy, po bitwie o Baramagna, o której już dzisiaj wspominałem, w której robot Wielkiego Ducha został zniszczony, mm, większość byków Artakhi wyemigrowała na Sferus Magna, która po wielu tysiącach, nawet chyba milionach, ale raczej tysiącach lat została znowu spojona w jedną, e, w jedną planetę. Mm. Byki te są również e, owiane legendami wśród Matoran. Tutaj troszeczkę go poobracam, żeby troszeczkę dynamiki nadać i się wywrócił chyba. Ojej, oj. Mm, więc tak. Mm, tutaj taką ciekawostką jest, że właśnie no ta słynna inteligencja byków Artakhi. Mm, słynna inteligencja byków Artakhi, tak. Ojej, dobra, ja go ustawię, nie ruszam, bo się rozpada mi. Ojej, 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 ojej. O, dobra, stoi. I nie stoi. Yy, wracając. Yy, jedna z tych legend głosi, że yy, byki Artakhi posiadają właśnie taką inteligencję, yy, której Matoranie po prostu nie są sobie, w stanie sobie wyobrazić. I sam Matanui pozwolił im wejść do Artakhi. Czyli to jest taki raj dla Bionikli, że tak to ujmę. Kraina, w którym właśnie żyje Artakha. Czyli taki swego rodzaju mm, Bóg, można tak ująć. Mm. No i właśnie stąd y, ich przydomek, byki Artakhi, ze względu właśnie, że przebywały tam. Inna legenda, troszeczkę krótsza, głosi, że y, byki te zamieszkiwały Metrunui przed zasiedleniem jej, tej, tej wyspy Metrunui. W sensie to była bardziej wyspa miasto, ale nie, nie teraz o tym. Przez Matoran, co uważam za niezwykle ciekawe ze względu na to, że mm, jak wyglądało Metrunui przed zasiedleniem Matoran, przez Matoran. W sumie chyba nie ma nigdzie o tym informacji. Czy wyglądało jak Matanui? No nie za bardzo, bo jednak Metrunui to było głowa, wnętrze głowy wielkiego robota, ducha. Matanui.
Czyli one by musiały już być tak zbudowane przez wielkie istoty. Ale skoro tam byki zamieszkiwały, czyli one od razu zamieszkiwały już Metrunui przed Matoranami. No, ale to jest jedynie legenda, więc też nie wszystko jest wiadome. Na pewno jest to mm, ciekawe, ale wracając. Mm, no w sumie już nie mam do czego wracać. Najważniejsze, co tutaj omówiłem. No, jak już mówiłem, będą to krótsze filmiki. No dobra, o niektórych Rahi jest co mówić. Yy, Niektóre Rahi są naprawdę rozbudowane. Tutaj byk Artakhi był tak naprawdę wspominany jedynie w yy, encyklopediach Bionicle i książce Bestie Rahi, w której zadebiutował yy, jako yy, właśnie fanowska konstrukcja na konkursie. No i co? Yy, Przede wszystkim chciałbym Was w tym podsumowaniu, w sumie, raczej zakończeniu, yy, poprosić o napisanie, co sądzicie o nowej serii. Czy podoba Wam się taki właśnie jej format, czy coś byście zmienili. Mm, No i oczywiście z jaką częstotliwością y, takie filmiki by się pojawiały dotyczące właśnie y, świata Bionicle. Bo oczywiście no, w planach na najbliższy czas jeszcze czeka y, mm, historia Likana, czyli po prostu wszystko o Likanie, co będzie dość obszernym filmikiem, który oczywiście będę musiał dobrze zmontować. Ale wracając. Oczywiście, mm, no, muszę, w sensie muszę, no nie muszę, ale zapraszam Was do komentowania, bo muszę przyznać, że komentarze sprawiają mi największą radość yy, i motywują. Oczywiście subskrypcje, lajkowanie i zapraszam oczywiście też na mojego Instagrama, link w opisie. To by było dziś, to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.